React Query. Tyle czasu mówiliśmy o React Query, więc może czas go w końcu zaimplementować. Tylko zacznijmy od tego, czym jest React Query. Jak sobie wejdziemy na ich stronę, mamy tutaj prosto napisane. Ich motywacją jest to, że prosto z pudełka aplikacje Reactowe nie posiadają żadnego sposobu fetchowania danych czy update'owania danych z, bezpośrednio z komponentów, więc deweloperzy musieli budować sposoby, żeby te dane pobrać. Co powodowało, że w różny sposób tak naprawdę modyfikowaliśmy stany, jak i staraliśmy się e, wywołać różne efekty, czy używaliśmy różnych hooków, żeby zarządzać tym stanem. I w rzeczywistości jest to nam niepotrzebne. Co nam daje React Query? To tak naprawdę pozwala nam dostać się do zewnętrznych e, lokacji bez większego kontrolowania tego, w jaki sposób to robimy. Daje nam asynchroniczne A P I fetching and updating, ale co najważniejsze, daje nam cache'owanie danych, co jest bardzo często bardzo trudną rzeczą do zrobienia, a tutaj mamy to wbudowane. Dodatkowo update'ujemy y, dane, które są out of date. Wiemy, kiedy te dane są out of date i łatwiej nam dodatkowo jest y, zoptymalizować paginację czy lazy loadowanie danych. Także zamiast zastanawiać się nad wszystkimi tymi rzeczami i paroma więcej, które są tutaj wypisane, oni dają nam to gotowe. I dają tutaj nam już gotowy przykład, w jaki sposób te dane się pobierają. I jak popatrzcie, mamy jeszcze dodatkowo tutaj informację, czy już te dane się pobierają, czy mamy jakiś error w naszym kodzie, czy już zwróciliśmy dane. I jak widzicie, tutaj w tym miejscu mamy w rzeczywistości to, czego używaliśmy wcześniej, czyli tej naszej funkcji do fetchowania. To jest dokładnie to samo. Jeżeli mamy loading, to tutaj mamy zaprezentowane akurat informację loading, jeżeli mamy error, no to jakiś tam error. Na podstawie tego zbudujemy sobie naszą aplikację. Ale przejdźmy najpierw do instalacji. Jak widzicie, jest to tak samo proste, jak wszystkie inne rzeczy, które dotychczas instalowaliśmy. Po prostu dajemy yarn add TanStack React Query, to się pobiera. I w naszym Quick Start Guide mamy już kilka rzeczy wyszczególnionych, jak mo- co możemy robić, czyli pobierać e, query, robić mutacje, czyli tak naprawdę nadpisywać dane w serwerze. I tutaj jest to wszystko fajnie opisane. W Get To Dos tam się pobierają rzeczy z naszego A P I, dlatego my sobie wrócimy te dwie strony wcześniej, gdzie mamy ten nasz przykład. I patrzcie, pobieramy sobie, importujemy sobie tylko te rzeczy. Zrobimy to na razie tutaj na samej górze apki. Następnie, tak jak widzicie tutaj, musimy dodać do naszej apki naszego query providera z naszym klientem, czyli podmienimy tutaj e, nasze app na Query provider. I teraz ważna jedna rzecz. Nasza app to będzie taki, nazwijmy to kontenerek, który będzie trzymać te wszystkie rzeczy, które znajdują się wewnątrz. I to będzie taki, powiedzmy, że config plik, ponieważ nasz query provider będzie obsługiwać wszystkie rzeczy w React Query tylko kiedy one będą się znajdować wewnątrz tego providera. Czyli jeżeli chcielibyśmy wywołać nasze React Query tutaj bezpośrednio w funkcji app, to by się tego nie dało zrobić. Dlatego my sobie stworzymy na chwilę obecną nowy komponent, tutaj nazwijmy go main. On nie będzie przyjmować żadnych propów i zwróci nam na razie wszystko to, co mamy tutaj. I wszystko, co mamy w tym miejscu, przeniesiemy sobie do tego maina, a tutaj w app tylko go odtworzymy. Za chwilę tutaj będziemy wszystko sprzątać. Na chwilę obecną nie ma to zbyt dużego sensu. To jest tylko po to, żeby Wam pokazać, jak to działa. Ok, jak sobie teraz odświeżymy naszą aplikację, to wszystko działa dokładnie tak samo jak wcześniej, ale dodajmy teraz naszego React Query. Popatrzcie, bierzemy sobie z naszego exampla to po prostu, wklejamy. Zmienimy sobie key. Kluczem to jest takie miejsce, do którego React Query będzie mógł się odwołać i wiedzieć, że coś się zmieniło lub szybko będziemy mogli do tego miejsca się oddalić. Fajnie to potem będzie sobie ustandaryzować. Na chwilę obecną sobie będziemy mieli businesses data. Tutaj podmienimy w tym fetchu nasz U R L oraz nasze opcje. To nam już nie będzie potrzebne. I możemy zrobić tak, popatrzcie. Jeżeli na przykład jest is loading, to wtedy wyświetlimy loading. Jeżeli mamy jakiś error, to wtedy wyświetlimy error. Jeżeli nie, no to wtedy wyświetlimy te biznesy. Na chwilę obecną ich nie wyświetlimy, bo jeszcze żadne, nic z tymi danymi nie robimy, ale może uda nam się zobaczyć przez chwilę słowo loading. O, jak widzicie, pokazuje nam chwilę loading. Co jest fajne, oczywiście to się znajduje w złym miejscu, bo powinno być tutaj. Zobaczy nam, że mamy trzy childreny. No i możemy to bardzo łatwo rozwiązać, dodając sobie taki React fragment. Ok, i teraz jak wyświetlić te dane? Pamiętacie, jak na początku robiliśmy ten use effect, żeby wywołać na start samo to zapytanie? W podobny sposób zrobimy sobie teraz odświeżenie tych biznesów. Tylko że tego use effecta wywołamy dokładnie za każdym razem, kiedy nasze dane się zmienią. Więc zrobimy sobie set businesses, data, businesses. Dane się zmieniały, ale nie potrafiło przeczytać tych rzeczy, więc może sobie jeszcze zrobimy najpierw console loga, żeby dowiedzieć się dokładnie, co się wyświetla za każdym razem. Popatrzmy sobie tutaj. Widzicie, przez chwilę dwa razy dostaliśmy undefined i z tego powodu wyskakiło na początku błąd. Dopiero potem ten biznes został załadowany. Więc przez to tutaj sprawdzamy, czy mamy jakieś data. Jeżeli tak, to zróbmy data businesses i ustawmy te biznesy. W rzeczywistości już daliśmy nasz pierwszy React Query, tylko zróbmy go teraz trochę lepiej. Cóż, zacznijmy od tego, że wydzielimy sobie to do zupełnie osobnej funkcji w naszym A P I Service. Nazwijmy to sobie get data T S. Stąd weźmiemy sobie, stworzymy sobie nową funkcję export get data. Oczywiście consta tutaj jeszcze brakuje. Tutaj sobie zrobimy return. I nasze opcje, które mamy teraz obecnie w tym miejscu, też sobie stąd wytniemy. Damy je sobie tutaj. Musimy oczywiście pobrać nasze Yelp A P I key. I teraz co będziemy chcieli uzyskać, to na pewno U R L, to będzie string. Oraz dodatkowo będziemy potrzebowali paramsów, czyli tak naprawdę wszystko, wszystkiego tego, co znajduje się u nas po pytajniku. No dobrze, czyli idealnie będzie, żebyśmy potem mogli to sobie fajnie otypować. Jak to będzie naszym record string string, czyli po prostu obiekty, które będą miały jakiś klucz i jakąś wartość. I teraz możemy sobie zrobić const search params równa się new U R L search params, które będzie przyjmowało sobie e, params. Oraz zrobimy sobie jeszcze const base U R L, to jest new U R L, który będzie sobie przyjmować U R L, a jako base będziemy sobie brali to, może lepiej path, niech to będzie w ten sposób. I teraz możemy wkleić sobie to całe w tym miejscu. Tutaj sobie możemy teraz zmienić w takim razie na U R L. Czy my tutaj tylko wycięliśmy? Nie, skopiowaliśmy, więc spoko. I teraz mam sobie dwie rzeczy. Możemy sobie tak naprawdę zrobić tutaj U R L to string Oczywiście to musi być templated string jeszcze, bo nam tutaj tego zabrakło. Search params to string. Teraz to się może wydać trochę bardziej skomplikowane, niż to powinno być, bo w rzeczywistości nasza poprzednia wersja była dużo łatwiejsza, ale dzięki temu, że to sobie tak e, otypowaliśmy, będziemy mogli łatwiej to wykorzystać w przyszłości. Tutaj jeszcze jedną rzecz widzę, że można sobie poprawić. Const base A P I U R L. I nasze getData wydaje się już być dość reużywalne, więc użyjmy go najpierw w tym miejscu. Get data. Path, który nas interesuje, to jest business search. Paramsy oczywiście mogą być opcjonalne, bo ich nie musi być wcale. Sobie zapiszmy. Ale że my mamy, no to mamy tak, mamy location i to jest Poland na razie. Sort by best match, limit dwadzieścia. Czegoś mamy tutaj za dużo. To było dobrze. Ok, dane się pobierają, pobierają, pobierają. Czy się pobiorą, czy o czymś zapomnieliśmy? Ok, nasza aplikacja się trochę wywala. Jest to spowodowane tym, że U R L po prostu wywala wszystko to, co ma po pierwszym slashu, ale my sobie to zaraz e, sfiksujemy. Musimy sobie troszeczkę tutaj poczarować. Zrobimy sobie CORS anywhere U R L, który sobie wrzucimy tutaj i on po prostu będzie tego naszego fetcha precedował. To jeszcze nie będzie wszystko, ponieważ tak jak widzicie, brakuje nam jeszcze tego V trzy tutaj. A jak już zdążyłem sprawdzić wcześniej, wszystkie nasze endpointy będą V trzy, więc nie ma co się dużo nad tym zastanawiać, więc po prostu wrzucimy tutaj templated, templated stringa, którym będziemy poprzedzać właśnie nasze U R L, czyli właśnie tym V trzy. I teraz jak widzicie, wszystko działa. Tam jest jeszcze mały problem ze stylingiem, jeżeli nam brakuje miejsca, ale tym zajmiemy się później. Tą część mamy, mamy już ogólnego naszego fetcha, który przepisujemy sobie różne lokacje i tak dalej. Fajnie, już troszeczkę uprościliśmy te dane, ale wyciągnijmy sobie teraz To z tego miejsca. Dodajmy sobie nowego hooka, nazwijmy go sobie use search businesses i tutaj sobie zrobimy export const use use search businesses, gdzie w sumie możemy po prostu zrobić return na całości. Pobierzemy sobie tutaj ten oczywiście import z query. Musimy sobie pobrać get data. Dlaczego wcześniej przekazywaliśmy, że to będzie nasz rekord z danymi? Właśnie po to, żebyśmy w takim search businesses mogli od razu określić, jakie będziemy mieli te search paramsy. Search params, które będą typu search params, interface search params. No i teraz sobie przejdziemy do naszego A P I z Yelpa. Popatrzcie, mamy location, które jest wymagane, które jest stringiem. Jest wymagane, jeżeli nie ma latitude lub longitude, uznajmy, że jest zawsze wymagane. Na start to będzie prostsze. Tutaj będziemy mieli number, longitude number. Te damy na opcjonalne. Następnie mamy term, czyli tak naprawdę wartość wyszukiwania, która też jest stringiem. I tak naprawdę robimy to z wszystkimi innymi rzeczami. Ja bym chciał przeskoczyć od razu do price, bo price jest w sumie dość ciekawą rzeczą. Price. Jak widzicie, e, jak pamiętacie z naszego wcześniejszego tego, pokazuje nam tylko ilość e, dolarów do wartości ceny. I tu mamy to opisane, że możemy mieć tylko jeden z trzech wyników, jeden, dwa lub trzy. Więc sobie zrobimy tylko, że może być albo jeden, albo dwa, albo trzy. I tak możemy określić konkretne typy w TypeScriptie, ale o tym już powinniście wiedzieć. Open now boolean. I z jednej strony byśmy mogli już przekazywać te dane bezpośrednio w tym miejscu. Na zasadzie naszego search params. Skoczy nam poprawka, że niektóre rzeczy, które wymagamy, żeby były stringiem, nie są stringiem, jak na przykład ten longitude, latitude i tak dalej. Dlatego e, zrobimy sobie normalizację tych search paramsów.
Więc jako, że teraz będziemy sobie normalizować te dane, fajnie będzie sobie to odpakować, wszystko, co nas interesuje, bo to nam da parę fajnych możliwości. Typu właśnie przypisywanie defaultowej wartości, jeżeli czegoś nie ma. Poland, latitude, longitude, sort by. Tutaj też chcemy przypisać defaultową wartość na tego best matcha. Limit też chcemy mieć defaultową wartość, która będzie dwadzieścia. I interesuje nas jeszcze offset. Możemy sobie to teraz tutaj jeszcze zmienić, że nie chcemy, żeby to było po prostu string, ale to będzie nasze key of search param. I teraz nam mówi, czego nam brakuje. Więc mamy sobie location, latitude, longitude, offset. Jak widzicie, niektóre z tych się nam podświetliło, inne na czerwono, ponieważ musimy po prostu sparsować do stringów. To string. Tutaj sobie damy, że to też może być undefined. Tutaj nam teraz oczywiście pokazuje, że się nam nie zgadzają typy, ale tym zajmiemy się za chwilę. Latitude to string, longitude to string, term może zostać taki, jaki jest, price to string, open now, tutaj sobie zrobimy, że to będzie po prostu open now, sort by może zostać, jaki jest. Limit jest ciekawy, ponieważ po pierwsze, po nie dość, że mamy tę defaultową wartość dwadzieścia, to jeszcze jak popatrzymy w nasze A P I z Yelpa, może mieć minimum zero lub maksimum pięćdziesiąt, więc warto byłoby zrobić coś sobie w stylu calculate limit limit albo nawet parse limit. Dlaczego? Dlatego, żeby tego nie pisać jako jednolinijkowca, który byłby wielolinijkowcem i dość trudnym do zrozumienia. Zrobimy sobie tutaj jeszcze nową funkcję. Const parse limit. Limit to jest number. No i teraz zaczniemy sobie od tego, że ten nasz parse limit będzie jeszcze zwracać sobie stringa. No i jeżeli if limit mniejszy lub mniejszy od zera, to wtedy return zero, które będzie stringiem. If limit większy od pięćdziesięciu, to wtedy return pięćdziesiąt. W każdym innym wypadku return limit to fixed, gdzie będziemy mieli zero liczb po przecinku. No i z offsetem w sumie mamy podobnie. Dlatego zmienimy sobie troszeczkę nazwę tej funkcji, nie na parse limit, tylko na parse min max value min number max number. I tutaj mamy min, tutaj mamy max. Tutaj to trzeba w takim razie przerobić na max to fixed parse min max. I tutaj mamy zero pięćdziesiąt parse min max offset zero tysiąc. I oczywiście, jeżeli mamy ten offset, to nam jeszcze brakło przecinka. To jeszcze musimy sprawdzić tak naprawdę, czy to jest w dobrym typie. Type of offset equals number. I teraz się nam wszystko zgadza. No dobra, to teraz mamy już to znormalizowane. Teraz trzeba jeszcze opróżnić sobie empty. Więc sobie stworzymy nową funkcję, która będzie się nazywała po prostu remove empty, która będzie miała po prostu typ record, any, any. To jest funkcja zakopiowana z neta, ale chyba powinna działać. Ona nam zawsze zwróci record, string, string. I teraz jeżeli sobie to zwrapujemy nasze remove empty, normalize params, to wszystko tutaj powinno pięknie działać. Później sobie to przeniesiemy do jakichś helper functions. A teraz weźmiemy sobie use business search, które będzie po prostu tutaj naszym is loading error data. Mówi, że oczekuje od nas jednego argumentu, więc sobie to wszystko przeniesiemy jeszcze tutaj. I tutaj będzie jednak search params, bo one są opcjonalne.
I tutaj sobie zrobimy const. Żeby się tutaj uchronić przed undefined'em, dorzucimy tutaj jeszcze sobie, jeżeli nie będzie search paramsów, to pustą, puste dane, pusty obiekt, yy, przepraszam. I teraz mamy już business search. Oczywiście to na chwilę obecną, chociaż. Ok, widzimy, że wrzuciło nam tutaj ten offset, który jest false'em, ponieważ zrobimy tak. Jeżeli nie ma po prostu value. Ok, tutaj przerabiamy po prostu to value na booleana, czyli na true or false. Więc nam search dodaje się dobrze. Location Poland, sort by cztery zero trzy forbidden. Czy my o czymś zapomnieliśmy? Get data options. Aha, musimy na nowo sobie odnowić tego corsa. Ok, i wszystko się zgadza. Tutaj mamy to dużo bardziej uproszczone. Mamy już zrobione nasz loading state, bardzo ubogi, ale mamy loading state'a. Pobieramy biznesy, pobieramy errory i mamy to ogarnięte w naszym React Query. Posortujmy sobie, czy pozróbmy sobie, uporządkujmy sobie jeszcze troszeczkę tutaj, co mamy. Dodajmy sobie nowy folder, nazwijmy go sobie helpers i stwórzmy pierwszy plik. Remove empty from object T S, szybki cleanup, export from object, żeby tutaj było wszystko jasne. Remove empty from object. Już nam się zimportowało. I kolejny nowy pliczek parse min max T S, który też sobie zeksportujemy.
bo on się na pewno przyda w różnych miejscach. I mamy już trochę czyściej. Teraz popatrzcie, jeżeli w naszym businesses zmienimy sobie tylko na przykład location. Zamiast Polski damy England, to już pobieramy zupełnie inne rzeczy. Więc nie musimy się dłużej zastanawiać, co będziemy przerabiać. Do naszego jeszcze search paramsów dodajmy, że możemy mieć kategorię. Categories, a tutaj przyjdzie do nas pomocą to, co mieliśmy w category filter, gdzie mieliśmy category type. I teraz warto przenieść to bezpośrednio już bliżej miejsca, w którym będziemy po to wołać. Na razie tutaj, to pewnie nie jest jeszcze jego ostateczne miejsce. Category type. Tutaj nam oczywiście tego brakuje. Categories. Categories. I co w tym wszystkim jest teraz najfajniejsze? Ups, oczywiście musimy zrobić, że to jest też opcjonalne. Że olejmy już tą Anglię. Tutaj nam gdzieś brakuje rzeczy. Nie eksportujemy. Trzeba parę rzeczy poprawić. Category filter. Możemy mieć kategorię, ale bierzemy je z innego miejsca. Cool, teraz mamy spoko. I teraz w naszym app, jeżeli będziemy chcieli szukać już bezpośredniej kategorii, to dodajmy sobie na przykład active. Odświeżmy sobie. Jak widzicie, teraz mamy już tylko rzeczy, które znajdują się w active. Podobnie będzie, jeżeli to zmienimy na przykład na auto. Odświeżymy. Zdjęcia są takie, jakie są. Ktoś nie dostarczył dobrze, dobrych do Yelpa, to nie do końca nasza wina, aczkolwiek na to też będziemy mogli poradzić w kolejnych lekcjach. No to ciekawe, nic nie znalazło, jeżeli chodzi o zwierzęta. Jeżeli chodzi o edukację, Coś tam jest. No dobra, stworzyliśmy nasz podstawowy A P I serwis. Zajęło to trochę czasu. Czy wygląda on idealnie? Pewnie nie, ale zdecydowanie lepiej i dający nam większe możliwości, jeżeli chodzi o TypeScripta i o pobieranie tych danych, niż takie bardzo podstawowe rzeczy, które mamy za pomocą fetcha. W następnej lekcji pozwolimy na to, żeby kliknięcie w jakąś kafelkę ją faktycznie otwierało i dawało nam więcej szczegółów na temat tego jednego biznesu, czyli jednocześnie też rozbudujemy nasze A P I, które będzie już nie tylko Search Businesses, ale też pobierzemy pojedynczy biznes, więc trochę wykorzystamy wiedzy z dzisiejszej lekcji, a trochę damy czegoś nowego, ponieważ będziemy chcieli wyświetlić już zupełnie inne dane. Także do zobaczenia już wkrótce.